Siemanko widzowie! Witajcie w kolejnym odcinku Przeglądu Wojownika. Tu, gdzie filmowe i serialowe newsy spotykają się z odrobiną zdrowego absurdu, a Hollywood nie ma przed nami żadnych tajemnic. Dziś mamy pełny wachlarz. Od afer, przez powroty legend, aż po herosów Marvela i nową odsłonę Niezniszczalnych. Ale zaczynamy od tematu, który rozgrzał internet jak zwiastun Deadpoola. Tylko że wszystko poszło o dżinsy. Tak, dobrze słyszeliście. Reklama jeansów wywołała w Stanach prawdziwe tsunami komentarzy. Sydney Sweeney została twarzą kampanii American Eagle z hasłem Sydney Sweeney has great jeans. I tak, chodziło o grę słów z Jeans. Internet natychmiast odpalił tryb eksperta od moralności, oskarżając reklamę o gloryfikowanie jednego typu urody. W dyskusję włączyli się nawet Sharon Stone, Donald Trump i wiceprezydent J D Vance. Brzmi jak parodia, ale to naprawdę się wydarzyło. Sama Sydney dopiero teraz zabrała głos i zrobiła to po swojemu, z klasą i dystansem. Nie jestem od tego, żeby mówić ludziom, co mają myśleć. Wiem, kim jestem, wiem, jakie mam wartości. Po prostu kocham dżinsy i noszę je codziennie, powiedziała w wywiadzie dla G Q. Cała afera była dla niej surrealistyczna, ale jak dodała, odłożyła telefon, poszła na plan Euforii i po prostu dalej robi swoje. I wiecie co? Ma rację. No bo kto nie lubi pięknych blondynek w obcisłych dżinsach? Nie wiem, lecz się domyślam. Dajmy dziewczynie spokój. No dobrze, zostawmy na chwilę kontrowersje i pogadanki o dżinsach, bo teraz temat równie ognisty. Dosłownie. Magazyn People, jak co roku, wybrał najseksowniejszego mężczyznę świata. I tym razem tytuł zgarnął Jonathan Bailey, znany z Bridgertonów, Wicked oraz Jurassic World, Odrodzenia. Ogłoszenie odbyło się w programie The Tonight Show starring Jimmy Fallon, gdzie aktor z typowym brytyjskim humorem stwierdził, że to życiowe osiągnięcie i podziękował Fallonowi za odmówienie przyjęcia tytułu, żeby to on mógł się nim pochwalić. Bailey zdradził, że o wyróżnieniu dowiedział się jeszcze na początku roku, gdy grał w Ryszardzie drugim. I jak sam powiedział, jestem zachwycony, że magazyn People zdecydował się przyznać ten tytuł komuś, kto naprawdę potrafi docenić wartość bycia seksownym mężczyzną. Warto dodać, że to pierwszy raz w historii, gdy tytuł trafił do zadeklarowanego geja, co samo w sobie jest mocnym i symbolicznym momentem w showbiznesie. W przeszłości na liście byli między innymi Chris Evans, Michael B. Jordan, Paul Rudd i Patrick Dempsey. A teraz dołącza do nich Jonathan Bailey. No co? Gratulujemy Jonathanowi i życzymy dalszych sukcesów.
No dobrze, zostawmy już galę magazynu People i wróćmy do kina, które wszyscy kochamy od dzieciństwa. Bo oto wiadomość, która rozgrzała internet niczym klątwa z Hamunaptry, Brendan Fraser i Rachel Weisz znowu zmierzą się z mumią. Tak, to nie żart. Oboje powrócą w nowej odsłonie kultowej serii, a za kamerą stanie duet Radio Silence, czyli Matt Bettinelli-Olpin i Tyler Gillett, twórcy Krzyku i Zabawy w Pochowanego. To gwarancja, że klimat będzie nie tylko przygodowy, ale też z nutką grozy. Pierwsza mumia z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku to klasyk. Rick O'Connell, Evelyn Carnahan, starożytne przekleństwa i przygoda życia. Fraser i Weisz byli wtedy w absolutnym szczycie formy, tworząc duet, który do dziś ma status legendy. Potem przyszły kolejne części, w tym Grobowiec Cesarza Smoka, gdzie Rachel niestety zabrakło. Ale teraz wszystko wskazuje na to, że wraca ekipa marzeń. Nie jest to jedyny projekt w uniwersum Mumii, równolegle powstaje też wersja Lee Cronina, która ma trafić do kin w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Ale to właśnie powrót Frasera i Weisz sprawił, że fani eksplodowali z ekscytacji. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze chętnie wracam do pierwszych części Mumii i z chęcią obejrzę powrót Ricka O'Connella i Evelyn Carnahan. No to z pustyni Egiptu przenosimy się prosto w sam środek multiversum. Marvel znowu odpala największe działa, bo już w przyszłym roku do kin trafi Avengers Doomsday, widowisko, które ma być jednym z największych wydarzeń w historii M C U. Na ekranie zobaczymy całą elitę bohaterów, a wśród nich oczywiście Shang-Chi, w którego ponownie wcieli się Simu Liu. Aktor udzielił ostatnio wywiadu, w którym opisał film w dość nietypowy sposób. Powiedział: ten film to list miłosny do wszystkich filmów superbohaterskich. Dla wszystkich dziwaków i wyrzutków, którzy czytali komiksy i czuli, że jest dla nich miejsce w tym świecie. Simu przyznał też, że wciąż jest w szoku, mogąc grać obok aktorów, których oglądał jako dzieciak. To niesamowite, że teraz mogę z nimi pracować jak z równymi sobie, dodał. No cóż, jeśli Avengers Doomsday rzeczywiście ma być listem miłosnym do fanów komiksów, to wygląda na to, że Marvel planuje coś naprawdę wyjątkowego. Nie wiem, jak odbierać wypowiedź Simu. Czytywałem komiksy, ale raczej za dziwaka się nie uważałem i nie uważam. No i skoro już o superbohaterach mowa, czas na powrót prawdziwych twardzieli z krwi, potu i amunicji. Bo wygląda na to, że studio Lionsgate ma odwagę, żeby jeszcze raz postawić na klasykę i wskrzesić Niezniszczalnych. Jak donosi Hollywood Reporter, Lionsgate wykupiło od Millennium Films prawa do tej serii. I to nie tylko do filmów, ale też potencjalnych seriali i gier wideo. Oznacza to jedno: Barney Ross i spółka mogą wrócić z przytupem.
Dla przypomnienia, Niezniszczalni to seria, która była spełnieniem marzeń każdego fana kina akcji. Stallone, Statham, Lundgren, Van Damme, Norris, Jet Li, Bruce Willis, Tony Jaa, dosłownie wszyscy w jednym filmie. Przez lata seria zarobiła setki milionów dolarów, aż do czwartej części, która niestety zaliczyła solidny wjazd na minę. Tylko pięćdziesiąt jeden milionów przy budżecie ponad stu. Ale Lionsgate się nie poddaje. Mało tego, w pakiecie z Niezniszczalnymi przejęło też prawa do Rambo, a tam już podobno rusza produkcja prequela, w którym młodego Johna ma zagrać Noah Centineo. Więcej kina akcji? Dla mnie bomba, ale żeby nie przedobrzyli jak Szybcy i Wściekli. No to z hollywoodzkich kulis i kina akcji przenosimy się do świata gigantów gruzu i ryku, który zatrząsł całym kinem. Bo oto Toho oficjalnie ujawniło tytuł kontynuacji filmu Godzilla minus one. Z okazji Dnia Godzilli japońskie studio wrzuciło krótki klip z logo nowego filmu. I już wiemy, że sequel będzie nosić tytuł Godzilla minus zero, czyli po prostu G zero zero. Za kamerą ponownie stanie Takashi Yamazaki, czyli reżyser poprzedniej części, nagrodzonej Oscarem za efekty specjalne. Fabuła? Na razie trzymana w absolutnej tajemnicy. Wiemy tylko, że tym razem zdjęcia kręcone są nie tylko w Japonii, ale też w Nowej Zelandii i Norwegii, co oznacza, że Godzilla prawdopodobnie wyruszy poza rodzimy archipelag. Premiera planowana jest na drugą połowę dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a budżet znacznie większy niż wcześniej. Jeśli więc Minus One było cichym triumfem, to Minus Zero może być prawdziwą filmową eksplozją. A jeśli dotrwaliście do końca, wiecie co robić. Zostawcie łapkę w górę, suba i napiszcie w komentarzu, który z dzisiejszych newsów najbardziej was zaskoczył. A jeśli chcecie więcej filmowych historii, wpadajcie na inne materiały na kanale. Zobaczcie mój oryginalny projekt Hunter, sprawdźcie najnowsze shorty i koniecznie nadróbcie odcinek Kim jest Vito Scaletta, jeśli jeszcze go nie widzieliście. Bo to dopiero początek. Filmowy wojownik nie zwalnia tempa.